Hej ciasteczka, dzisiaj robię caramel macchiato ze Starbucksa. Idealnie spienione mleko, pyszna kawa z karmelem, idealna do śniadania. Jest nas ponad dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy, a ja czekam na trzysta tysięcy, bo będzie taka niespodzianka, taka niespodzianka, taka, że mam szczenę opaną. Aha, idź klikajcie w dzwoneczek, zaglądajcie na Instagram, <laughs> dajcie łapki w górę. Hello! Najlepsze komentarze Natalia Prorok i słuchajcie, sychy syi, sychy syi, hi, sorry, ale Maciek wyświetli prawidłowo. <laughs> Ja nie byłam w stanie tego wypowiedzieć, także super komentarze. Piszcie komentarze, dołączajcie emotkę ciasteczka, a w komentarzu napiszcie, jaką kawę lubicie najbardziej. Mleko podgrzewamy sobie na kuchence. Podgrzewamy, tak żeby to było ciepłe, a nie gorące. Tu podgrzewam pół filiżanki mleka, a zależy jaka ta jest duża filiżanka, to może być sto mililitrów, sto pięćdziesiąt mililitrów, myślę, że sto pięćdziesiąt mililitrów mleka. Ja będę robić kawusie w takiej filiżance i wykorzystam tyle, ale sobie wymyślę. Tyle? Tyle. Tyle mleka. <laughs> Włączam teraz moje urządzonko. Ojaj, jaj, ale czepię. <laughs> Dobra, teraz <laughs> spieniamy mleko. Fajnie, dobre. <laughs> Ręką mi trzęsie, ale piana się robi, więc gra, wszystko się udaje. Chyba za dużo mleka mam. A nie, może nie. Musi być trochę piany. No to ubijamy. Widać, pianka pyszna, piękna mi się zrobiła, się napracowałam. Teraz mam przygotowaną kawusię. Gdzie tu mam pokazać? Aha, tu. Mm, nie poczujecie jaki smak, ach, jaki zapach. Ale wlewamy. O. Jest to kawa espresso oczywiście. W ilości to już dowolnie, jaką chcecie mieć mocną. Ja tutaj zrobiłam taką dla mnie właśnie latte. <laughs> Ja nie lubię mocnej kawy, zresztą rzadko pijam, ale tą wypiję. Teraz sos karmelowy. No właśnie, <laughs> skupiłam się, żeby mi to ładnie wyszło. Taką kratkę muszę zrobić. No fajnie wychodzi. Tak myślicie? Ja też tak myślę. Maciek pewnie będzie niezadowolony. Caramel macchiato ze Starbucksa. Gotowe. Pyszne piję, bo już mi się tutaj rozpływa. Pozdrawiam ciasteczkowo do następnego odcinka.